Grając przeciwko Stali Rzeszów. Natomiast mam wrażenie, że obaj trenerzy, nowy Ariel Galeano, bo to jest jego drugi mecz, debiut przed własną publicznością Paragwajczyka, trochę nam czarują rzeczywistość, bo usłyszeliśmy po meczu jedna asysta i awans do Ekstraklasy z tym klubem świętował. No ale to już historia. Pierwszy raz prowadzi zespół przeciwko ŁKS-owi. Popatrzmy, będzie szansa. Sitek! Dobra interwencja Przybylaka.
Napędził ten atak, tutaj zobaczmy.
No, wrócił Żurawski, on tą piłkę wybił spod nóg Hinokio. Z tych oczywiście, którzy są na boisku. Teraz Mrwaliewicz przewrócony, łapie się za nogę, ale sędzia nie przerywa akcji po tym starciu z Tkaczukiem. Po takim czasie nie było.
17.
Mrwaliewicz, to jest ten moment. To jest ta...
Tak, przez Tkaczuka.
I będzie chyba rzut karny. Za chwilę zobaczymy, o który moment chodziło. Tak jest. 27 lat. No i popularny Mokry stanął przed szansą. Popatrzmy, czy ją wykorzysta Mokrzycki. Mokrzycki! I ŁKS strzela w końcu gola przed własną publicznością. Pomógł VAR, ale to trzeba było podejść i zamienić na bramkę.
No ale pomogli też obrońcy i pomocnicy Warty Poznań, to nie ulega dla mnie wątpliwości. Tak, rzut karny, który powstał po złym wybiciu, zbyt późnym wybiciu Bartkowskiego, później ten tutaj nieszczęśliwa interwencja.
Kupczak. Walczył Mrwaliewicz. Teraz dobre zagranie otwierające tutaj trochę przestrzeni dla Sitka.
Dobra.
Sitek, przed nim Bartkowski, Sitek na obieg, Głowacki wreszcie z pierwszej piłki i to jest gol samobójczy.
Dobra.
A więc szczęście jednak jest absolutnie po stronie ŁKS-u.
Tak, szczęście sprzyja tym, którzy grają dobrze, grają szybko. Wreszcie tutaj mówiliśmy, narzekałem na Sitka, który przedtem nadużywał prowadzenia. Tutaj szybko uruchomił Głowackiego z pierwszej piłki wrzutka.
A Głowacki z pierwszej piłki nie przyjmował, od razu zagrał w pełnym biegu Warty. Już kolejna kombinacja, Mokrzycki, świetna piłka do Dankowskiego, Dankowski! No już takie gole po tych podaniach pomiędzy Mokrzyckim a Dankowskim padały w tym sezonie. Nie wiem, czy pamiętasz tą kombinację z meczu z Opola.
Prawda, to prostopadłe.
Pirulo teraz się zabawił, ale wyjechał za końcową linię. Taka jest decyzja arbitra.
Tak, ŁKS, no wiadomo, wynik dobry, który jeszcze wspomaga właśnie ten luz, o którym mówisz. Natomiast no, zastraszająca,
I jeszcze żółta kartka dla Pirulo za... Albo Kiełba. Zaczynamy drugą część spotkania. Za chwilę pewnie u dołu ekranu przypomnienie składów. To ja może szybciutko przypomnę. W bramce ŁKS-u Bobek, w obronie.
bardzo zła postawa. Naprawdę ta druga połowa to już tutaj mogą mówić o szczęściu, wypracowanym <laughs> chyba szczęściu, że nie stracili trzeciego gola.
Teraz ta prawa strona mogło być.
Firlej, Felix, dobre podanie, będzie szansa, popatrzmy, to trzeba skończyć strzałem celnym i to jest gol! Pierwszy taki wypad, pierwszy raz gdzieś udało się zagrać 2-3 podania, wejść na czystą pozycję Michalski, który strzelił gola samobójczego, teraz daje gola kontaktowego.
Daje też nadzieję, bo naprawdę ten czas chwilę przed tym.
Czwarty gol.
Ale też zobacz, takie akcje pokazujące, że jednak tutaj ŁKS nie może za bardzo pozwalać Warcie zbliżać się do własnej szesnastki.
Serb Mrlwajewicz zatrzymany nieprzepisowo przez dwóch zawodników Warty, żółta kartka.
Chyba Markow ukarany.
Wysokiński, który grywał już z nim w podstawowym składzie w tej pierwszej rundzie. Uważam, że coraz lepiej Wysokiński wygląda. Ja lubię tego piłkarza, bo tak jak mówię, on bardzo często przyspiesza grę, a nie zwalnia. Wojcinowicza mówiłem, że on będzie często brał udział w akcjach ofensywnych. Ruszył Młynarczyk, trzech piłkarzy ŁKS-u w tym ataku. Czwórka graczy Warty obok słupka uderzył Młynarczyk. Hinokio do Arasy Arasa. Zablokował to uderzenie Bartkowski. Jeszcze piłka w powietrzu, jeszcze jest szansa. Przekłada ją Wysokiński! Ależ gol! Ależ cudownie uderzył! I tak jak mówisz, ten scenariusz się sprawdza z tego pierwszego meczu rozgrywanego jesienią.
Dokładnie.
Fenomenalne uderzenie Wysokińskiego.
Kapitalna bomba, jeszcze bardzo mądrze sobie przełożył tym przyjęciem, piętą do lewej nogi, później już strzał nie do obrony.
Naprawdę bramka palce lizać. Koniec tego meczu. ŁKS przełamuje się. Długo, długo czekał. Od 17 września, kiedy pokonał Wisłę Kraków 3-1, teraz 3-1 pokonuje Wartę. Mecz dwóch spadkowiczów na korzyść gospodarzy.